Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony judi i witam was na kanale PokeChallenge, na którym rozpoczynamy serię z gry Pokemon Violet, oczywiście na Nintendo Switch. Jeżeli chodzi o tę serię, to ona oczywiście pojawia się w formie streamów na moim głównym kanale, czyli judimakefun, i tam macie również pełne zapisy streamów, jeżeli ktoś lubi taką formę. Natomiast tutaj na kanale zamierzam wrzucać takie odcinki, w których będzie, wiecie, nie będzie czytania wiadomości czatu, nie będzie takiej ogólnej interakcji, będzie tylko typowa rozgrywka, natomiast będą to oczywiście sklejone mm, fragmenty ze streama, a nie taka, wiecie, typowa seria nagrywana tylko i wyłącznie pod odcinki. Mam nadzieję, że będzie wam się to podobało, że z jednej strony są całe zapisy, z drugiej strony dla innych osób są tylko odcinki. Dla każdego coś fajnego, krótko mówiąc. Jeżeli będzie się podobało, to pamiętajcie, żeby dla zasięgu zostawić łapkę w górę, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał. Natomiast teraz zapraszam już do oglądania. I doczekaliśmy się. Dziewiąta generacja, region Paldea. Dzisiaj rozpoczynamy przygodę. No i zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Słuchajcie, no ja, no, no ja jestem podjarany. Nie wiem jak wy, ale ja czekałem i to niesamowicie. Dobra, no ale cóż, co tu dużo mówić. Mogę zmienić sobie, słuchajcie, fryzurę. Eee, Okej, zobaczmy, co, co my tu w ogóle mamy, jeżeli chodzi o zmianę, zmianę fryzury. Dobra, muszę za każdym razem klikać. Myślę, że zaczniemy sobie z początkowym e, lookiem, nie będziemy zmieniać, natomiast kolor włosów może. Może kolor włosów, słuchajcie, jakiś taki ciekawszy damy. Znaczy ciekawszy, no jakieś zielone, białe, czerwone, niebieskie, a może takie typowo czerwone, zrobię się na lensa, tak jak już swego czasu w jednej grze, no te, te to takie typowo rude bym powiedział. Dobra, mamy duży wybór koloru włosów, chyba jeszcze takiego wyboru nigdy nie było, a przynajmniej ja nie kojarzę, może takie ciemniejsze. Wiecie co, zastanawiam, znaczy, czy one się czymś różnią? No tak minimalnie. Dobra, damy sobie ten, żeby było tak trochę ciekawiej. Dark Denim Blue. Okej. Eee, dobra, potwierdźmy sobie. Tak, podoba mi się ten styl jak najbardziej. Eee, natomiast możemy jeszcze ogólny look zmienić. Okej. Aha, ojej, no nie, no tutaj to widzę, że się, słuchajcie, postarali eee, z tymi, e, z tym, z tym wyborem. O, może ten taki trochę złowieszczy. Ten pierwszy to taki, wiecie, taki najbardziej spokojny. Dobra, niech będzie ten. Myślę, że potem też będzie możliwość zmiany. E, oczy, oczy, oczy. Może oczy zielone, życie szalone. Albo oczy niebieskie, życie królewskie, czy jakie to tam inne te wiersze jeszcze były. E, dobra, dam sobie zielone, proszę bardzo, niech będą zielone. E, jakie ja mam oczy, to nikt nie wie. Niektórzy mówią jeszcze niebieskie, niektórzy, że zielone, więc e, ja, ja, ja sam nie wiem. O kurczę, to jakieś w ogóle <laughs> dziwne. Ale dobra, nie no, musimy się wyróżniać czymś, co nie? Eee, <laughs> Nie, no dobra, tutaj, ale przyznaję, słuchajcie, że wybór jest duży, naprawdę, chyba w poprzednich grach aż takiego nie było. No ale, no, no nie, no może makijażu nie będę sobie robił, co wy na to? <laughs> Może, może, może nie. Dobra, nie będę zmieniał tam koloru tych rzęs. Eee... No, no nie, nie, niech będą ciemne, bo to będzie dziwnie wyglądać. Możemy sobie zmienić yy, wygląd ust, co w sumie też jest interesujące. Eee... No może takie, okej, to nawet pasuje. Eee, o nie, pieprzyki, nie. A tutaj co, jakieś piegi, no to też tak średnio. Dobra, słuchajcie, mamy chyba wszystko. E, tak, podoba mi się ten wygląd, za dużo to ja tutaj nie zmieniłem, e, więc moi drodzy, jestem gotowy. Jestem gotowy rozpocząć tą przygodę, bo czekałem naprawdę długo. Oj, długo. O, proszę bardzo, dobra, co my tu mamy? Uwa Academy. E, ci, którzy oglądają e, shorty na moim kanale PokeChallenge, wiedzą, że e, właśnie Uwa Academy jest Pokemon Violet. E, jak gramy w Scarlety, to jest inna uczelnia. No dobra, nie czekajmy dłużej. Nie czekajmy dłużej, zaczynajmy. Czekałem długo, więc nie ma co już dłużej zwlekać absolutnie. Herb oczywiście naszej Akademii. Jest Uwa Akademii, dokładnie. Wszyscy tutaj widzicie, pilnie się uczą. A jak żeby inaczej? <laughs> Tutaj jest... A, muszę, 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 muszę klikać, okej. Dobra, myślałem, że automatycznie będzie przechodzić. Są walki Pokémon, no a jak żeby inaczej? A to jest chyba nasza rywalka. A przynajmniej to zaobserwowałem z trailerów. No za, za chwilkę pewnie się przekonamy. Okej, a to jest pan dyrektor Clavel. E, tutaj głowa Uwa Academy. A tutaj mamy pogląd na to, jak prezentuje się region Paldean. I on jest naprawdę duży, słuchajcie, ogromny wręcz. Ciekawe, jaki Pokémon pojawi się jako pierwszy. Pikachu? <laughs> Czy jakiś inny wyjdzie? Czy może taki typowy z Paldei? Zaraz zobaczymy. O, jest, jest typowy, słuchajcie, z dziewiątej generacji. Jak on ładnie wygląda. No ale jak widać ma zwyczaje takie jak Pikachu. Siedzi na ramieniu. O, a tu już jest Pikachu, więc tak czułem, że on się kiedyś pojawi. No oczywiście standardowy tekst, czyli że Pokemony żyją wszędzie, na niebie, w wodzie, w miastach, koegzystują z ludźmi. Yy, czyli to, co już dobrze znamy, to, co słyszymy już od bardzo dawna. Yy, natomiast tu jest też ciekawe to, że jesteśmy tak jakby, wiecie, nie jakimś chłopakiem, to sobie wyszedł z domu. O, jest ten specjalny Tauros. Okej. Okej, ładnie wygląda. Ej, fajny, fajny jest ten ciemny. Naprawdę spoko się prezentuje. Ale tak jak mówiłem, o, grono nauczycielskie. Tutaj nie ma tak, że wychodzimy z domu i idziemy na przygodę. Tutaj jesteśmy uczniami, którzy mają zadanie tak jakby ze szkoły. <laughs> Taka praca domowa. Bądź mistrzem Pokémon.
O, jest i on. Ciekaw jestem, jak to będzie wytłumaczone, że będziemy go mieć od początku gry, no bo tak przecież było na trailerach. Miraidon, Pokemon Violet. A wow. Widzimy, rozumiem, wszystko jego oczami. Oj, Taurosy! <laughs> Wow, dobra. Widzę, że jakiś turbonapęd. A jak to ładnie wygląda. On leci tutaj do Akademii? Ale dlaczego? Zaraz się chyba dowiemy, mam taką nadzieję przynajmniej. Nie, kieruje się gdzieś na latarnię morską. <laughs> Dzięki, Kirito, dzięki. O, jakie ładne, jakie ładne, jakie ładnie prezentujące się. Bardzo ładnie. Wampi, dzięki wielkie. No i myślę, że to jest ten moment, w którym już e, będziemy zaczynać. No, czekajmy, czekajmy. Chcę zobaczyć już, jak to, wiecie, będzie wyglądało w praktyce. Mamy chyba autozapis i dobrze. I bardzo dobrze. Milo, dziękuję. O proszę, widzicie? Pilny uczeń, to cały ja. E, tam w ogóle już mamy, zobaczcie, mamy widok na region Paldea, co już możecie zobaczyć po samym jego wyglądzie, że bardzo przypomina obszar Hiszpanii oraz Portugalii. A, no i jeszcze nie wiem, czy zauważyliście, ale jest biały Switch, co chyba ma nawiązywać do tego, że to jest Switch O L E D. <laughs> Pewnie tak, natomiast mamy tam jakieś większe miasta na mapie <clears throat> widoczne. Dobra, nie ma co siedzieć długo przy książkach, trzeba wstawać. Okej. No ładnie to wszystko wygląda, przyznaję. Mogę zobaczyć szafę. Takie trochę są ścinki, albo mi się wydaje. Czekajcie, ej, takie... Tak jakby kamer, nie, to może tutaj w tym pomieszczeniu kamera tak dziwnie lata, albo mi się wydaje, że są spadki F P S-ów. Natomiast niestety słyszałem, że gra nie pracuje tak idealnie, jak powinna. No ale, ale bywa, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie wyglądać to dobrze. O proszę, mamy możliwość włączenia tutaj sobie T V. Są półeczki. Jaka ładna doniczka z Hopipa, jejku, fajna. Naprawdę ładnie się prezentująca. I mamy, ojejku, no nie, no super poduszka, tam nawet Croagunk jest, nawet teraz zauważyłem. Piękne. Zejdźmy na dół sobie, zejdźmy na dół. E, o, to już słuchajcie, te obrazy nawiązują właśnie do regionów hiszpańskich. E, takie jest moje zdanie. No tam co prawda jakieś wiatraki to jak Holandia, ale nie, nie. O, skołecik. Skołecika mamy, proszę bardzo. Myślałem, że będzie jakiś Pokémon z regionu, e, z regionu Paldea. Dobra, gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? Gdzie on jest?
Tam jest, ojejku, tam jest ten. Ej, o, nie obracałem kamery wcześniej, a tu można zobaczyć, jak ładnie się rozglądać w końcu. E, to jest maskotka, nie wiem czy wiecie, ale substytutu. To nie jest żaden Pokémon, to jest jak się używa ciosu substytut. E, o, proszę bardzo, czyli dalej jesteśmy dysfunkcyjną rodziną, w której nie ma ojca. E, standardowo od prawie wszystkich generacji. Masakra. E, witam Judi. No siemano, siemano. Jesteś już w swoim stroju i w ogóle. No wiadomo. Dokładnie. <laughs> Dzięki. To jest twój pierwszy dzień w szkole. Jestem taka podekscytowana. No. Eee... Dobra, będę musiał poczekać trochę. No spoko, spoko. Tak, to jest bardzo ważne. O, już ktoś, słuchajcie, puka do drzwi. Eee, czy mogę otworzyć? Oczywiście, że mogę. Dobra, zobaczmy, kto dzwonił, bo wydawało mi się, że dzwonek dochodził stamtąd. Tam też były drzwi. Ale czy głównych drzwi nie ma tutaj? Tak, tutaj są. Czy sam pan dyrektor przyszedł do nas osobiście? Czy jestem panem Judim? No, no nie musi pan mi mówić na pan, ale okej, tak, tak to ja. Um, tak, wybaczyć za spóźnienie. Nie no, spoko, spoko. Nic się nie stało, naprawdę. Tak, on jest, słuchajcie, tutaj dyrektorem w U W A Academy. Mogę nazywać go mister Clavel. Dobrze, pan Clavel, będę pamiętał. Um, no właśnie, i osobiście zgłosił się pan, żeby pomóc mojemu synowi? On widać dostrzegł już we mnie wielki talent. E, Jestem odpowiedzialny za całą akademię. Okej, czyli bierze tak poważnie swoją robotę. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. O, a co to jakaś łapówka? <laughs> O mój Boże, naprawdę nie musiałeś. Co on jej dał? Okej, tak, czy będzie chciał chociaż filiżankę herbaty? Nie, nie rób sobie problemu. Dobra, czyli ruszamy od razu, nie ma co czekać. Eee, bardzo dobrze. Mm. A, dobra, muszę, muszę wrócić do pokoju i, i wiecie, zabrać wszystko, co jest potrzebne. Dobra, no ona go mimo wszystko zaprasza. No jak widać, nasza mama w tej grze jest kulturalną osobą i bardzo to szanuję. E, natomiast my oczywiście wracamy. Na razie biegać chyba nie mogę, ale naprawdę gra wygląda, powiem wam, serio przyzwoicie. E, rozumiem, że plecak tutaj miałem. Tak jest. O, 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 jak ładnie się świeci wręcz. Będę miał czapkę i plecak. Dobra, bierzemy oczywiście. Ale mam wrażenie, że na przykład w takim pomieszczeniu jak to rzeczywiście są ściny, no ale dobra, no możemy wybaczyć to Pokemonom. <laughs> To są Pokemony, tu, tu, tu nie musi działać wszystko <laughs> perfekcyjnie. Dobra, no proszę, jestem, jestem gotowy. E, bardzo dobrze, mogę sobie włączyć menu główne.
O, wygląda zupełnie inaczej niż w poprzednich generacjach. E, czyli tak, mamy dostępny plecak, w którym mamy mnóstwo zakładek. Bardzo fajnie. Mamy opcje, w których możemy sobie zwiększyć text speed, e, skip move learning. Nie, no dobra, na razie zostawimy sobie, no ksywki muszą być, wiadomo, autosave niech będzie włączony. Pokazuj ksywki? No tak, pokazuj. Skip cutscenes, nawet można cutscenki wyłączyć. Ciekawe, no ale oczywiście nie będziemy wyłączać. E, więc tu na razie nic nie zmieniamy, no i na R mamy taki szybszy save przy okazji, bardzo fajnie. Dobrze. Dobrze, w takim razie idziemy. Jak widać, kultura sprawia, że nie mogę biegać po domu, <laughs> przynajmniej na razie. <laughs> Dobra, herbatka wypita, możemy już iść dalej? Mam taką nadzieję. Czy jestem gotowy na swój pierwszy wielki dzień? Oczywiście, że jestem gotowy. Jak mógłbym nie być gotowy? Oczywiście, że tak. No i pasuje na mnie mundurek. Okej. Co, co on się tak zdziwił? Mm. O czymś zapomniałeś? Bardzo ważnej rzeczy? Mm. Czy mogę z nim wyjść na zewnątrz? Oczywiście, że tak. Czy to znaczy, że będę miał od razu wybór startera? Ej, czuję, że to będzie ten moment. Czuję, że to będzie ten moment, w którym przyjdzie nam e, dokonać wyboru. Nie wiem, zaraz się przekonamy. Zaraz się przekonamy, zaraz się dowiemy, czy będzie możliwość wyboru, czy też nie. Czy też później dopiero, nie no, wydaje mi się, że coś, coś czuję, że może już teraz nawet. Nie wiem, zobaczymy. No co innego mógł ważnego mi kazać powiedzieć. Tak jest. Jestem gotowy, widać to po twarzy. Um. O tak. Wyciąga trzy Pokemony. No i słuchajcie, mamy trzy startery. Każdy student wybiera sobie jednego. I teraz mamy tak, Sprigatito, czyli roślinny kocurek. Fajny, fajny, przyznajcie, że wygląda całkiem nieźle. Lecimy na drugiego, czyli, no dobra, jeszcze, jeszcze, no, kotek, kotek fajny, roślinny, no wiadomo, no to jakby wygląd mówi nam wiele. Tu mamy fuecoco, czyli ognisty krokodylek. Ehm, no, jest to fue od oczywiście fuego po hiszpańsku, czyli ogień, więc łatwo też domyślić się, jaki ma typ. No i ostatni to Quaxly, czyli Pokémon kaczka. E, no, ten to ma za to grzywę jak Presley. Okej, okay. Natomiast, e, natomiast to przyjdzie... O, patrzcie, no nawet Fuecoco ruszył pierwszy do mnie. To chyba musi być jakiś znak. Mm. Mogę wybrać, rozumiem, tak? On będzie tam czekał, okej, a ja mam czas na podjęcie decyzji. No dobrze, czas podjąć decyzję.
No, pomożesz nam w wyborze? Raczej nie. Wszystkie wyglądają bardzo słodko, no domyślam się. Eee, ale nie jest to łatwe zadanie, oczywiście, że nie. To jest zawsze to ten moment, kiedy człowiek się najbardziej stresuje. Kogo wybrać na tą swoją przygodę? Eee, co dostałem? Rotom Phone. O, Rotom Phone już od dawna towarzyszy w grach Pokémon. Przyda się, zapewne. Eee, on służy do bardzo wielu rzeczy, nie tylko do dzwonienia. Okej, <laughs> słuchajcie, słuchajcie, jest możliwość wyboru. Jest możliwość wy... Gdzie one tam, gdzie wy tam latacie? A, muszę podejść chyba do odpowiedniego i do niego zagadać. Czy, czy chodzi o to, że mamy... Czy one idą za mną? Nie, one za mną idą, to chyba muszę na razie po prostu przejść gdzieś tam z nimi dalej i być może dopiero tam przyjdzie nam wybrać. A mogę do niego na przykład zagadać coś? Tak, mogę się z nimi tak jakby, wiecie, pobawić. Ej, fajne, no nie, no nie będę zły, do każdego zagadam. A jakże? Gadajmy z kim się da, nawet o tutaj z koteczkiem też oczywiście. A nie, dwa razy do kaczki zagadałem. <laughs> Nie no, no kocurku, no nie bądź smutny. No, proszę bardzo. Nie, znowu do kaczki? No Quaxly, idź stąd. No kurczę, no też chciałbym porozmawiać. No, no, no nie, no zobaczcie, Quaxly chce uwagi. No te, te, teraz. Te, teraz? Mogę? Mogę? Dobra, mogę. O, proszę bardzo. <laughs> Udało się, bardzo dobrze, bardzo dobrze. E, Foxly, kaczka, <laughs> Judi oszuście. Rader, przestań, ja, ja, ja nie oszukuję, ja nigdy nie oszukuję. <laughs> Dzięki wielkie. E, moi drodzy, no zaraz, zaraz podejmę wybór. Ci, co trochę oglądają mnie, chyba wiedzą, kogo wybiorę w tej generacji. Ale w ogóle mamy minimapkę, no to fajnie wygląda, przyznaję. Ej, nie ma możliwości biegania jeszcze. Przynajmniej tak mi się wydaje. Co się stało? A ten gdzie leci? Ej, zobaczcie, coś zobaczył, coś zobaczył. Co zobaczyłeś? Nie, chyba nic. Tak sobie po prostu chyba przeszedł. Kurczę, ta mapka, takie mam wrażenie, że to tak rzeczywiście tak jak gra na przykład nie, nie ścina, to tak na przykład wydaje mi się, że mapka ma takie e, opóźnienia F P S-ów. Przynajmniej w moim odczuciu e, tak to wygląda. O, a teraz już mogę biegać. Aha, nauczyłem się biegać w krótkim okresie czasu, brawo. E, to najważniejsze. <laughs> Dobrze, i wchodzimy do rezydencji. Wszystkie startery zgodnie za mną przyszły. O! A to cwane bestie. Quaxly oczywiście poszedł się tutaj e, pomoczyć. <laughs> Jejku. O, proszę bardzo, kocurek oczywiście w kwiatkach.
A, a ty co? A on, on powinien do lawy chyba pójść, <laughs> żeby pasowało. Nie no, poszedł sobie zjeść pomarańczem. O, ale jak ładnie przypiekam. No proszę, podobny sposób wybierania starterów był w Legend Arceus, bo każdy gdzieś sobie poszedł w inne miejsce. O, jest i ona. Czy to ty jesteś tym trenerem? No, no wiadomo, że tak. A kim ty jesteś tak właściwie? Tak, pan... Pani Judi to chyba tak ładnie by powinno się tłumaczyć. Pani Judi jeszcze nie, wy... nie dokonał wyboru, ale dokona oczywiście. Wybierze swojego pierwszego Pokemona. Fuecoco już się objada, takie, no dobra, dobra, to przestanę. <laughs> No i to jest, słuchajcie, kluczowy moment w grze. Natomiast em, kiedy pojawił się pierwszy trailer Pokémon Scarlet and Violet, ja już wtedy powiedziałem, jakiego startera z nich bym chciał mieć i będę się trzymał tego do samego końca. Eee, dobra, mogę, mogę już wybrać. A w ogóle jak ona się nazywa? Przedstawiła się nam chociaż? Czy to jest ten, o, o kim myślę? Czy ona mnie zna w ogóle? Tak, to jest najnowszy student w naszej akademii, pani Judi. Będzie od dzisiaj uczęszczał. No proszę. A więc to ty jesteś tym dzieciakiem, który się przeprowadził. Dokładnie. Hmm, chcę się dowiedzieć więcej na mój temat, okej. A ona nazywa się Nemona. Okej. Mm, mieszka tutaj w szkolnym akademiku, yy, ale dom ma tutaj. Okej. Czy chce być przyjacielem? No dobra, no jasne, że tak. No a jakże, cóż, kocha taki entuzjazm. <laughs> Bardzo dobrze. Mm. O, ona jest jakąś, widzicie, już taką porządniejszą trenerką. W szkole się wykazała pewnie już umiejętnościami walki Pokémon. I pewnie będę mógł z nią stoczyć swój, swój pierwszy, swój pierwszy pojedynek. Tak coś czuję. No dobra. Tak, trzeba w końcu dokonać wyboru. I tak jak mówiłem, już po pierwszym trailerze, moi drodzy, nie wiedząc jeszcze, jak wyglądają ostateczne formy starterów, tak sobie na nie popatrzyłem. Stwierdziłem, że koty są fajne, ale kota już miałem nie raz, nie dwa, jak chociażby w siódmej generacji. Kaczka jakoś tak do mnie specjalnie nie przemawiała. Natomiast Pokemonem, który mnie najbardziej zaintrygował, był Fuecoco. I dlatego właśnie jego zamierzam w tym momencie wybrać. Fuecoco, czy zostaniesz moim pierwszym Pokemonem? Ognisty typ, dokładnie. Czy chcę go? Oczywiście, że chcę. No jaki piękny. <laughs> Jaki piękny. Oczywiście, że go bierzemy, słuchajcie. Oczywiście, że go bierzemy, nawet nie ma co się zastanawiać. Prosta sprawa. Tak, jest to mój pierwszy Pokémon i czy, jestem ciekaw, czy od razu stoczymy tą walkę. O, już go chowamy do Pokebola. Dokładnie. Nie mogę uwierzyć, że wybrałeś Fuecoco. A, a dlaczego?
Dokonałem perfekcyjnego wyboru. Widzicie? Szanuję to. Bardzo dobrze. E, o, siemka babuko. Ja już trochę pograłem. To trzecia gra z rzędu, gdzie nie czyta teraz Shining Pearl. E, no, no nie, no nie, no nie mów, że znowu będzie. Nie, masakra. <laughs> Dzięki wielkie babuko. Ale, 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 ale. E, słuchaj, jest Shinx. Nie, no to, to, to fajnie, no czemu nie? Shinx, Shinx, Shinx jest fajny jako Shiny, więc why not? E, ogólnie gierka nie, e, nie jest zła i już mam w tych ścieżkach jedną ósmą, jedną piątą i zrobię e, no to ładnie chyba, tak mi się wydaje. No jeszcze nie wiem, ile ja dzisiaj zrobię, ale zobaczymy. E, aż na ramieniu trzymał Larvitara. Tak, wiem, ale Larvitar był dość ciężki, jak ktoś poczytał w Pokédexie, to prawda. <laughs> To prawda. Tak, razem będziecie tworzyć naprawdę fajne combo. Też mam taką nadzieję. I zobaczcie, ona sobie chce jeszcze wybrać Pokemona. Eee, obstawiam, że wybierze Quaxly'ego. Tak, a czy nie otrzymałaś Pokemona, kiedy e, wstępowałaś do Akademii, pa, panno Nemono? Masakra, ale cwaniara! Chcę wykorzystać to, że ja dostałem Pokemona i chcę dostać jeszcze jednego. Eee, widzicie, ta dziewczyna myśli, kombinuje, ale to tak, tak dobrze, dobrze. Ehm, tak, chciałabym mieć nowego Pokemona, no spoko, czemu nie? No i ciekaw jestem, czy z... kiedyś przeciwnicy zawsze brali e, Pokemony, które były na nas super efektywne. Potem się to odmieniło i nasi rywale zaczynali brać Pokemony, które były typem gorsze od naszych. E, no i ciekawe, jak będzie tym razem. Czy wybierze Quaxly'ego? Nie! Nie, Sprigatito. Czyli, czyli jak widać e, na zasadzie, żebyśmy to my mieli łatwiej. Okej, okej, no czyli, czyli ta tendencja na razie. Będzie czekać na nas na plaży. Tam też przyjdzie nam zapewne stoczyć z nią batalię. Eee, tak, wiem, że chcę walczyć. Domyślam się. Ja też chcę zresztą i to bardzo. Dobra, zobaczcie, mamy tutaj na górze zadania, które się wyświetlają na chwilę. One znikają, ale mogę sobie je wyświetlić, dzięki czemu... Ej, jak ta mapka ładnie wygląda. Ej, ten Rotom Phone to taki inteligentny. Jeszcze pokazuje nam jakieś Pokemony. Ej, nie no, fajne. Ej, no spoko, bardzo mi się to podoba. To na przykład zobaczcie, mamy, że Fletchinder gdzieś sobie chodzi. Genialne. E, tutaj jakiś... A, tu jest nasz domek na przykład. Natomiast tu jest, e, tu jest First Day of School, czyli tu jest arena na plaży. Oczywiście, że się tam udamy. E, dobra, tak więc, moi drodzy, ej, strasznie mnie denerwuje ta mapka. Ona naprawdę działa w jakimś takim mniejszej ilości F P S-ów. Ej, jak ładnie przedmioty się wyświetlają. Zobaczcie, coś znalazłem. Potiona, super. Ej, ja mogę spaść tędy? Wow! <gasps> Mogę! Ej, byłem przekonany, że nie dam rady. Byłem przekonany, że nie, nie będę miał takiej możliwości. Dobra, na szczęście się nie zrobiłem sobie krzywdy. <laughs> Dobrze, okej. Jeszcze zobaczyłem tutaj przy okazji, e, że coś się świeci i tym czymś jest kolejny potion, więc bardzo fajnie. A ja tu się na przykład Wingull wyświetla, albo ten... E, ten, ten, ten... Dobra, nie, okej, ja już, ja już mam, słuchajcie, tryb włączony, żeby szukać Pokemonów, ale, ale trzeba lecieć. Nemono, jestem, jestem gotowy. Mm. Czy stoczymy od razu walkę? Tak, czy jestem gotowy? Znaczy nie wiem, czy jestem gotowy, ale niech będzie. Perfekcyjnie jestem taka podekscytowana. I na tą walkę użyję... No ciekawe kogo. Ej, co się dzieje? A co pan dyrektor tutaj robi? Ehm... A, dobra, bo wiecie, żeby wyszło, że ona by rzuciła jakiegoś mocnego Pokemona. Ale tak, ufam, że pamiętasz, że panicz Judi jest tutaj niedoświadczony w walkach Pokemon. Masakra, i dobrze, że ją powstrzymał, pewnie rzuciłaby mi jakiegoś poksa na co najmniej pięćdziesiątym levelu. Um, tak, <laughs> dobrze, nie. No, no, no zacznijmy tak, wiesz, powoli, nie przesadzajmy znowu. Dobra, moja pierwsza walka Pokemon. Tak, ona wie, kogo ja wybiorę oczywiście, natomiast ja też myślę, że ona wybierze zapewne Koteła. Tak jest, Nemona. No oczywiście, że tak, Sprigatito. A u nas szefu, czyli Fuecoco. Yy, tutaj podczas walki, chyba w przeciwieństwie do tego, co było w Legend Arceus, nie da się tak jakby biegać wokół pola walki. Tak, tu jest tak standardowo. Dobra, przekonajmy się, jakie mamy ciosy. Tackle, Leer oraz Ember, co jest oczywiście wiadomo, że wybiorę Embera. Eee, Scratch, czyli Sprigatito jest szybszy. No nic, dawaj, palimy. Ojejku, ponad połowa życia. To jest łatwiejsze niż myślałem. Choćby trafiła kryta dwa razy, to nie da rady ze mną. Nie ma takiej opcji. Dobra, raz jeszcze. O, naprawdę? Naprawdę tym ciosem myślisz, że coś mi zrobisz? Wątpliwe. Dobra, szefu. Tak jest, mamy to. No, biedny Sprigatito nie miał łatwego początku, przyznaję. A my dostajemy dużo expa i wbijamy od razu szósty level. Jeżeli się nie mylę, to nasz starter na szesnastym poziomie będzie ewoluował, więc czemu nie? O, jeszcze zarobiłem trzysta hajsu. Hajs się przyda jak najbardziej. No, spójrz na siebie, wygraj swoją pierwszą walkę w życiu. Masz w sobie wiele potencjału, jesteś silnym trenerem z pewnością. Ale chcę teraz sprawdzić inną strategię. Jeszcze jedna walka. Co to znaczy jeszcze jedna walka? Quaxly?
Um, tak, jesteśmy zmęczeni. Co ona kombinuje? Masakra. Ej, on, ona chciała mnie chyba, wiecie, wkurzyła się, że ją pokonałem i chyba chciała mnie zniszczyć w tej drugiej walce. Um, <laughs> ciekawe. No, wybacz mi, Judi. Mm, ty również mi wybacz, Fuecoco. Tak, stoczymy walkę wkrótce, tak jej powiemy. Och, zdecydowanie. Stoczymy wiele walk. No ja myślę. E, myślę, że wasza dwójka szybko zostanie przyjaciółmi. Tak, nawet od pierwszego spotkania może już jesteście nimi. E, Okej. No i co, rozumiem, że ona teraz będzie mnie dalej tam, wiecie, wprowadzić do szkoły. Fajnie, że iść do szkoły i już kogoś znać. To zawsze jest takie, takie przynajmniej, że kogoś znamy, nie ma takiego złego wejścia, można powiedzieć, w nowe otoczenie. E, mój O, Pokédex App, czyli dostałem aplikację, która sprawi, że w Rotomfonie będzie Pokédex. Super. Oj, przyda się zdecydowanie. Tam się oczywiście rejestruje każdy Pokémon, którego złapiemy. E, spoko. Um, tak, nie, nie wyobrażam sobie innego Pokédexa, żeby kiedyś istniał. <laughs> Nie no, teraz to wszystko jest takie zaawansowane. A biedny Quaxly nie został wybrany, ale ja myślę, że pan, wiecie, dyrektor Clavel pewnie on sobie go weźmie. <laughs> Albo da jakiemuś innemu studentowi. Któż to wie? Któż to wie tak właściwie? Mm, tak, oczywiście Clavel jako dyrektor ma wiele do zrobienia. E, tak, widzimy się w e, akademii jak najbardziej. No i tutaj, jak widzicie, Nemona stwierdziła, że nie ma problemu, ona się nami zajmie. Tak, no i Quaxly idzie z nim. <laughs> Quaxly, mimo tego, że nie został wybrany, to jest dalej dumnym Pokemonem. On się nie przejmuje. <laughs> Dobra, co teraz? Jeżeli mowa o Pokédexach, prawdopodobnie nigdy nie złapałeś dzikiego Pokemona, Judi, prawda? O, i pokaże nam, jak to się robi. I bardzo dobrze, bo chciałbym już za chwilę coś złapać. Dokładnie. E, dobra, mamy tutaj mm, możliwość sobie włączenia tego Rotomfona. Zaraz to sobie ogarniemy. No zobaczmy. O proszę. O proszę, tutaj będzie informacja, gdzie dany Pokémon występuje. Ej, bardzo fajne.